Stefan Wiechecki, Pod samowarem. Niezwykle wyrozumiałym na słabostki bliźnich człowiekiem jest pan inżynier Zygmunt Z. z ulicy Koszykowej. To też nic dziwnego, że gdy wróciwszy niespodziewanie wcześnie do pozostawionego na opiece wiernej służącej mieszkania swego, zastał w salonie jej gości, nie tylko nie wyprosił ich za drzwi, ale przeprosiwszy całe towarzystwo, wycofał się szybko do sypialni. Goście w salonie, wśród których był topornik Straży Ogniowej, pan Konstanty Smaczny, bombardier artylerii, pan Franciszek Wasiak, dwie pokojówki z sąsiedztwa, pomocnik dozorcy oraz współpracownik zakładu pogrzebowego w urzędowym czarnym stroju, z białymi obszyciami. Oceniając niezwykle taktowne postępowanie gospodarza, postanowili zaprosić go do udziału w uczcie. Wydelegowano w tym celu żałobnika i robiącą honory domu damę do wszystkiego, pannę Kasię Retmanik. Po zapukaniu i krótkich pertraktacjach pan inżynier, który nawiasem mówiąc wrócił w różowym humorze z jakiejś bibki, dał się przekonać, że nic tak dobrze nie robi na ból głowy, jak jedna większa z pieprzem i tłuczonymi goździkami. Reszta poszła gładko i po pół godzinie inżynier siedział na honorowym miejscu, pił czystą wyborową całymi angielkami, zagryzał odsmażaną kiszką, był ze wszystkimi na ty i bawił się świetnie. Strażak poklepywał go od czasu do czasu po ramieniu i wołał: Cholera, nie inżynier, równy chłopak, jak pragnę zdrowia. Taki by nam się do pompy parowej przydał, chociaż i przy drabinie mógłby też służyć, a kto wie, czy i za topornika by się nie nadał. Pomimo, że do tego trzeba pewną rękę i smykałkę mieć. Czas płynął wszystkim do tego stopnia wesoło, że pan domu zapomniał, iż następnego ranka miała wrócić z Krynicy jego małżonka. Tymczasem stało się coś jeszcze gorszego. Pani inżynierowa, chcąc się dowiedzieć, jak mąż spędza czas w Warszawie, wróciła pociągiem wcześniejszym i otworzywszy drzwi własnym kluczem, znalazła się w przedpokoju. Serce zamarło jej z przerażenia na widok stojącej w kącie latarni pogrzebowej i wiszącego nad paltami czarnego piroga z białą lamówką. Już z cichym jękiem chciała osunąć się na podłogę, kiedy zasłyszała dolatujący z pokoju głos męża. Pod samowarem siedzi moja Kasia, pod samowarem kwitnie miłość nasza. Ja mówię tak, a ona mówi nie, wtórował inżynierowi chór grubych głosów.
Kiedy pani Z szarpnęła drzwi do salonu, oczom jej ukazał się niezwykły widok. Na pianinie stał samowar, pod nim siedziała Kasia, a na środku pokoju inżynier tańczył trepaka w karawaniarskim haweloku z pelerynką. Reszta towarzystwa, swobodnie rozlokowana na fotelach i stolikach, przyklaskiwała do taktu. Pierwsza ujrzała swą chlebodawczynię panna Kasia. Zatrzepotała rękami, zakryła sobie następnie oczy fartuchem i z okrzykiem „Rany boskie! Nasza stara wróciła!” uciekła do kuchni. Co było dalej, tego nie opisze żadne pióro. Dość powiedzieć, że goście w popłochu wyłamali okno i ratowali się ucieczką, skacząc na ulicę z wysokiego parteru. W ręce przechodzącego patrolu policyjnego dostał się przede wszystkim inżynier w stroju karawaniarza, a potem strażak, bombardier i reszta towarzystwa. Zajście zakończyło się protokołem i sprawą w sądzie grodzkim, gdzie sędzia, z trudem hamując śmiech, skazał uczestników zabawy na grzywnę w wysokości 30 zł od osoby. Jeśli podobał Ci się ten audiobook, udostępnij link znajomym, napisz komentarz, zasubskrybuj kanał. Do usłyszenia.